Jest zachowany w takim oryginalnym stanie. Jak to się stało? Czy pan jakieś w ogóle naprawy przeprowadzał?
Więc jest taka sprawa, jeżeli się samochód kocha i dba się o samochód, to samochód się odwdzięcza. Samochód się odwdzięcza, ale o samochód trzeba dbać. Przy tym samochodzie jest, ponieważ on być może w Polsce są trzy samochody takie, jeden jest w Szczecinie, dwa w Warszawie. Tam nie wiem ile jest, prawdopodobnie też już jest szczątkowa ilość. No w każdym razie części do nich nie ma, no trzeba po prostu wszystko dolać, wszystko regenerować. Ja w tej chwili jestem na etapie, że 3 lata już podbudowa do Szczecina dwa razy. 3 lata go już restauruję, ponieważ to jest bardzo kosztowna historia, bo zrobić taki samochód to co najmniej 3-4 lata, no i te 30 do 40 tysięcy trzeba włożyć. A przy naszych zarobkach to niestety to się przeciąga, prawda? Trzeba mieć dużo cierpliwości i po prostu kochać taki samochód, bo stare samochody mają duszę. To, co teraz się porusza po naszych drogach, te krople, te garbusy, te nie wiadomo co, wehikuły, żaden z nich nie, na pewno 40 lat nie osiągnie. A ten samochód jeszcze ja pójdę do grobu, a jeszcze moja córka i zięć będą nim jeszcze jeździć. Będą mieli.
Czyli zamierza pan, że ten pojazd pozostaje w rodzinie?
Tak jest, to jest pojazd rodzinny.
Gratulujemy serdecznie, dziękujemy. Naszym kolejnym pojazdem tutaj jest bardzo piękny, wiśniowy. No właśnie, cóż to takiego jest? Może pan tutaj opowie troszeczkę?
Jest to Opel P4 wyprodukowany, zmontowany w zasadzie w polskich zakładach w Warszawie. Lipop Krupp w 1935. W 1936 trafił na rynek i został zakupiony przez człowieka z Warszawy. W tej chwili jest w moich rękach i no, będę starał się go doprowadzić jeszcze bardziej.
Ciekawostką z tego samochodu, proszę Państwa, jest to, że karoseria oparta jest na drewnianej ramie. Jak on sobie radzi z kornikami?
To znaczy nie ma tu korników, bo drzewo jest wyprodukowane specjalnie przeważnie spalonym olejem, jest to ogólnie miesiąc, jest to To są tajemnice.
A co jeszcze pan ma zamiar zrobić z tym samochodem?
Przede wszystkim przywrócić mu oryginalny kolor, w jakim został sprzedany, zakupiony. Te auta wychodziły w dwóch kolorach. Część centralna, czyli maska i całe pudło osobowe było w jednym kolorze, błotniki były w czarnym kolorze.
Wiemy, że szykuje pan dla nas niespodziankę za 2 lata. Co to będzie?
Na razie jest to tajemnica.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, zapraszamy z tą niespodzianką.
Dzień dobry, witamy pana, niech pan się przedstawi.
Andrzej Gawlik, jestem właścicielem Zielonego Triumfa, model GT6, rok produkcji 73, silnik sześciocylindrowy, benzyniowy, 12 cylindrów. Auto jest
Ile wyciąga ten silniczek? Ile ma mocy?
To jest mocy ma 100 koni, co do prędkości to się nie obawiam, ale podejrzewam, że w granicach 30 km na godzinę.
No przy tej szybkości wir się robi w zbiorniku.
Tak, widać.
No, sama nazwa GT wskazuje to, prawda?
Jest autem sportowym, no, jeździ się fajnie. Jest bardzo lekki, także dynamiczny, no tyle mogę powiedzieć. Odbudowywany był przez Romka Słowacika w bardzo kiepskim stanie, także jest w naszych rękach cały czas. Zamierzamy
Cały czas to znaczy ile lat? 4 lata. Dziękujemy serdecznie. Bardzo poproszę tu pana Andrzeja, który nas odwiedził tutaj na MG drugi raz, aby powiedział coś o swoim pojeździe.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Andrzej Gierszewski. Jestem właścicielem tego pięknego MG-ka. Tak rzeczywiście, komandorze, jestem po raz drugi. Powiem, że mam tą przyjemność i wcale w tym nic nie kłamię i nie schlebiam panu komandorowi. Samochód ten jest z 57 roku firmy Morris Garage, wyprodukowany w bardzo krótkiej serii w całości na Stany. Ze Stanów wrócił około 10 lat temu. Od 8 lat nim jeżdżę, jeżdżę na co dzień. Silnik w nim jest 1500 benzynowy, rzędowy, dwugaźnikowy. Ten egzemplarz ciekawe ma czasy i ciekawą ma swoją historię, gdyż uczestniczył w biciu rekordu prędkości w roku 1957. Na tą okoliczność ma zamontowaną chłodnicę oleju oraz inne odchudzenia w wadze. Waży 904 kg, podłogę ma drewnianą, przed kornikami zabezpieczoną i sprawuje się doskonale. Jest to moje cacuszko.
To teraz już rozumiem, dlaczego pan wygrywa konkursy.
No,
Czego pan wygrywa konkurencje sportowe?
Model ten coupé i dotychczas jeżdżący jest jedynym w Polsce. Natomiast wygrywa dusza, wygrywa głowa, wygrywa kierowca. To nie pojazd, on tylko skrzyja.
Ale jakiś pojazd musi zawieźć tego kierowcę.
No tak,
To nie wystarczy?
Dziękuję serdecznie.
Czy ten bagażnik, który widzimy z tyłu, to jest jedyny, jaki ma ten samochód?
Tak, to jest bagażnik współczesny na kartę kredytową, ale w nim jest klucz od nakrętki do kół, która jest nakrętką centralna, jest cała szafa, jest tam ubranie sportowe, wyjściowe i łącznie z bucikami, są siedzenia lewackie, jest pompka do roweru, jest korba również do odpalania, gdyż samochód ten według naszej komisji automobilklubowej posiada bardzo wysoką oryginalność. Ta oryginalność w częściach jest około 98%. W związku z tym elektryczność jest wytwarzana przez prądnicę, a wszyscy inżynierowie wiedzą, jak to trudno, bo posługują się teraz wszyscy współcześni kierowcy alternatorami. Może nie będę już Państwa zanudzał. Bardzo serdecznie dziękuję. Obiecuję, że będę uczestniczył w następnym zlocie.
Nie było nic nudnego. Gratulujemy takiego pięknego pojazdu i zapraszamy ponownie do nas. Pan Leon
Ciekawego o tym samochodzie.
Serdecznie witam Państwa, sympatyków i miłośników starej motoryzacji. Jeśli chodzi o te samochody, to jest jako trzeci na świecie wyprodukowany w ilości. Po Garbusie, Ford GT to zostało wyprodukowane w ilości 8 134 000 i coś tam jeszcze. Ten samochodzik posiada silnik o pojemności 800, mocy 27 koni. No cóż tu jeszcze? Jak ja go po prostu posiadałem od początku, był strasznie zaniedbany. To jeździła dziewczyna na sznurki, na druty, żeby wygłuszyć, to tam było 10 centymetrów
Czy to tak jak w tych filmach z Louisem de Funès?
Coś podobnego. Coś podobnego. Także jestem zadowolony z tego zlotu. Piękny zlot, naprawdę polecam wszystkim. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Ja proponuję, żeby Państwo jeszcze zwrócili uwagę na parę rzeczy przy tym samochodzie. Zobaczcie, szyby są odsuwane, a nie opuszczane, po to, żeby drzwi mogły być cieńsze i lżejsze. I zwróćcie uwagę na jeszcze jedną elegancką rzecz. Białe obrzeża w oponach. Teraz już raczej samochody w ten sposób nie wyglądają.
Tylko amerykańskie. Witamy tutaj naszego kolekcjonera lokalnego, pana Michała Kisiela, który po raz trzeci wiernie odwiedza nasz zlot, numer trzeci zlotu i po raz trzeci przybywa na nasz zlot, także bardzo dziękujemy. Pokazuje nam swoje nabytki bardzo piękne i zdobywa nagrody zawsze na najstarsze pojazdy. Prosimy, żeby coś powiedział o nich.
No tym razem przyjechałem z Zündapem Z200 z 28 roku. Maszynę teraz zmieniłem. Jednakże w tym momencie mogę zaprezentować BMW.